Czy zobaczę nowego Multiego? No zobaczymy, nie? Powiem szczerze, no lubię jego muzykę, no kurwa, lubię i to będzie szczera opinia, nie wiem, mam nadzieję, że nie będziecie mi gadać takiego gówna, że ej, no to, no ale liżesz dupsko.
Panowie, ja wiem, że sytuacja jest patowa, ale jakby ogarniemy to. Pogadam z nim, znam go.
Powiem wam szczerze, zastanawia mnie, czemu na tym klipie nie ma najlepszego przyjaciela Young Multiego i yy, mega yy, gorącej, wschodzącej twitchowej gwiazdy. Mnie! <laughs> Kurwa mać!
Jak się miał mój ukochany zespół?
No nie za fajnie, od sześciu miesięcy pieniędzy nie dostajemy przecież.
No błagam. Jakbyś mi teraz obuchem przez łeb dał pieniądze? Wy na tym etapie waszej kariery myślicie o ha, hatfu, pieniądzach? Pieniędzmi ja się będę martwił, ja się będę zajmował. Przecież, przecież jest wam dobrze, tak? Macie gdzie, macie gdzie występować? Macie, Przeworsk. Pełna publiczność, no dwadzieścia sześć osób, no błagam was. Nie przejmuj się, no ogólnie ty się mniej przejmuj. Wiem, co się dzieje.
Co się dzieje?
No te... Z Twittera. No, no, no piszą, że a tą multi to podrabia Kena Kutaragi, Kena Coulsona, Kena Ku...
Kogo?
Nie wiem, ty, coś... Chyba coś z Eminemem, nieważne.
Ej, lag.
Daj z siebie wszystko, patrz, jesteś pięknie ubrany, masz kolegów, nazwijmy to.
Dobra, działa.
Wyjdź na scenę, daj show. Wierzę w ciebie, wierzę w was wszystkich. Let's go, let's go, dawaj multi, dawaj bulbasku, dawaj Golden Boy.
Zastanawiam się, czy ten wstęp ma jakikolwiek związek z treścią tego numeru, nie?
Będzie dobrze.
W sensie, czy, czy to po prostu jest taki bekowy wstęp, czy to zaraz będzie jakiś mega follow-up do tego?
Ja pierdzielę.
<laughs> Pieprzony Pawłowski. Ale no, ja nie znam amerykańskiej sceny, więc powiem szczerze, że nie wiem, czy to jest inspirowane czymś, czy nie, ale no dla mnie to jest w chuj świeży i taki oryginalny styl po prostu teledysków, nie? Jak patrzę na to, to tak fajną, fajny klimat się Multi wbił. Teledysk typowo amerykański akurat.
Chcemy fama, chcemy Glock, chcemy A K czterdzieści siedem. Kiedy patrzysz na mnie, wiem.
Ej, muszę docenić, że zajebisty watermark wklejony Kozy, tego gościa, co robi teledyski, tak? Tutaj było directed by Koza i zajebiście to wleciało.
Chcemy fama, chcemy Glock, chcemy A K czterdzieści siedem. Kiedy patrzysz na mnie, wiem, chciałbyśmy my dla siebie. Mój braciak duże łapy, niepotrzebne karabiny. Nie chcesz z nami dymu, więc nie próbuj tykać rodziny. Moi wrogowie to największe fanki. Na trakach krzyczą głośno moje imię jak orgazmy. Interesują mnie tylko paychecki, no i panny. Oni wiedzą o mnie więcej już od mojej matki. I to jest kurwa śmieszne, i to jest kurwa piękne. Mówią na mnie mop, no bo znowu czyszczę scenę. Yeah, yeah, yeah.
Zawsze chcieli, żebym stracił tron. Spadłem z góry, odcięli bungee, ale mam spadochron. Zamieszkałem w waszych głowach bez płacenia czynszu. Otwórz proszę łeb, bo się zablokowałem przy wyjściu. Getting cash, nie ma czasu odpoczywać, tylko getting cash, yeah, tylko getting cash, tylko getting. A każdy z braci w chuj na luzie, jakby we krwi płynął lean. Taki vibe, taki styl. Sorry, jeśli jeden z nich zawinie twoją sukę na swój pierdolony creep, yeah, yeah. Na swój pierdolony creep, yeah. Chcemy fama, chcemy Glock, chcemy A K czterdzieści siedem. Kiedy patrzysz na mnie, wiem, chciałabyś mnie dla siebie. Mój braciak duże łapy, niepotrzebne karabiny. Nie chcesz z nami dymu, więc nie próbuj tykać rodziny.
Mega ospermione mówisz? Powiem tak, yy, dawno, może ja tego za bardzo nie śledzę, ale dawno nie widziałem yy, numeru, który jest yy, na tylu płaszczyznach tak ciekawie zrobiony po prostu, że tu jest ten, ten wstęp z Pawłowskim, yy, poza samym teledyskiem, który ma zajebisty montaż, to jeszcze są takie jakaś fajna taka fabuła i gdzieś tutaj ten wrestling w tle, jakieś kurwa X-Ray z Mortal Kombat czy coś jeszcze w tle do tego. I fajne to jest, że Multi zamiast zrobić po prostu zwykłą piosenkę, to dodaje do tego jak najwięcej takich smaczków i tak dopicowuje to i tworzy z tego taki pełny produkt, który wyróżnia się na tle innych, które nie mają tego takiego, jak to nasz kochany widz powiedział, dospermienia, nie?
Fama, chcemy Glock, chcemy A K czterdzieści siedem. Kiedy patrzysz na mnie, wiem, chciałabyś mnie dla siebie. Mój braciak duże łapy, niepotrzebne karabiny. Nie chcesz z nami dymu, więc nie próbuj tykać rodziny.
Oho. I o tym mówię, nie? O tym dopicowaniu.
Black on black, gram ci rok, yeah. Żadne kurwa Lambo, fafa stick, na mych wrog, yeah. Poleci full out, jak wchodzimy, kurwy czują tą prezencję.
Oj.
Za herezję wygłuszoną, yeah. Stanie budzi serce. Oni tryhardują w klipach, żeby zdobyć szacunek, a twój label daje hajs mi, żebym spojrzał na twój numer.
Ja pierdolę.
Nie zaufam ludziom, bo mi węże ujebały rękę. Potrzebuję ciepłą kurtkę, bo serce stale chłodniejsze. Się kurwy prują do mnie teraz, jak to jest na fali. A jak cloud był mały, to w D M-ach klękali do pały.
Ja pierdolę, co jest kurwa? Co jest kurwa? Abstrakcja, nie?
Każdy jest ekspertem, bo im boostujecie ego. Usuń konto, przeproś matkę, nie zapomnij ojca swego. Chodź na mnie, cały klub wyprzedany skacze dla mnie. Chodź na mnie, cały klub wyprzedany skacze dla mnie. Chcemy A K czterdzieści siedem.
Dobra, kurwa. Dobra, dobra. Marzy mi się dowiedzieć, jak wyglądał proces twórczy czegoś takiego, żeby wymyślić każdą linię melodyczną, każdą, każdy ten klimat, bo tutaj się bardzo często zmienia klimat, zmienia się beat i tak dalej. Żeby wymyślić ten beat, żeby wymyślić ten pieprzony klimat, żeby wymyślić yy, ten yy, klip, no nie? I żeby to wszystko złączyć w całość i zrobić takie po prostu idealne gówno, nie? Niemożliwe to jest.
Glock, chcemy A K czterdzieści siedem.
I właśnie ja to już nieraz powtarzałem, dlatego teraz jestem taki powściągliwy w opiniach, bo ciężko cały czas na każdej opinii powtarzać to samo, ale są tacy ludzie, no nie, do których po prostu... Mm, gdybym ja zrobił coś takiego, to bym do końca życia był z siebie dumny, nie? Gdybym zrobił coś takiego, to do końca życia bym myślał, ja pierdolę, zrobiłem tak idealny numer i to samo nie powiem tylko o Multim, ale mogę to powiedzieć o Soblu chociażby, no nie? I o wielu innych artystach, nie wiem, Shafter nawet, jestem w stanie o nim coś takiego rzec i o wielu innych twórcach, ale to nie wyklucza się, no każdy może zrobić zajebisty numer i... I każdy robi nawet nie jeden. No nie wiem, Nusia napisała, nie wiem, dla mnie asłuchalne, ale tu nawet nie chodzi o to, czy to ci się podoba, czy będziesz tego słuchać, czy nie. Tak jak to zawsze powtarzam, tylko sam fakt tego, ile ktoś włożył pracy i jak to wyszło, no nie, w sensie to też jestem w stanie powiedzieć, że ej, no nie wiem, nie podoba mi się, nie wiem, nie smakuje mi, nie smakuje mi to danie, ja na przykład nie lubię ostrego, ale kuźwa, rozumiem, czemu tobie to smakuje, bo to jest naprawdę dopicowane, nie? I tutaj jest to samo, nawet jeżeli to komuś nie siedzi, to nie sposób nie docenić tego, jak na każdej możliwej płaszczyźnie ten kawałek jest dopracowany. Na każdej możliwej. Tu nie dość, że nie jest nudno, to nie, nawet nie, nie chcę tego, nie chcę tego nawet wymieniać. Dosłownie wszystko, co mogłoby być dopicowane w tym kawałku, jest kurwa na sto procent dopicowane.
Chcemy fama, chcemy Glock, chcemy A K czterdzieści siedem. Kiedy patrzysz na mnie, wiem, chciałabyś my dla siebie. Mój braciak duże łapy, niepotrzebne karabiny. Nie chcesz z nami dymu, więc nie próbuj tykać rodziny. Chcemy fama, chcemy Glock, chcemy A K czterdzieści siedem. Kiedy patrzysz na mnie, wiem, chciałabyśmy my dla siebie. Mój braciak duże łapy, niepotrzebne karabiny. Nie chcesz z nami dymu, więc nie próbuj tykać rodziny.
Dobra, to kończąc, nutka nie każdemu musi siedzieć, ale nie można Multiemu odebrać tego, że dał trzydzieści jeden procent przy tym. No właśnie, nie? Właśnie o to chodzi. I co chciałem powiedzieć, że, że kończąc, ja po prostu y, miałem, nie wiedziałem, jak się wypowiedzieć na początku, teraz już troszeczkę bardziej się rozkręciłem, bo byłem w tym Minecrafcie dalej myślami, że ja na przykład od muzyki oczekuję troszeczkę czegoś innego, no nie? Niekoniecznie zajebistego brzmienia, tylko na przykład konkretnych jakichś emocji i konkretnych Ko, kon, no, konkretnych emocji. Osobiście, no, ktoś inny może mieć inaczej. W ogóle większość muzyki chyba nie ma takiej popularnej, wcale nie ma jakiegoś super emocjonalnego nacechowania, tylko właśnie bardziej siedzi i tyle. Ale ja miałem problem, żeby na początku się wypowiedzieć, bo miałem takie, że dobra, Multi zajebiście się napracował yy, i leci ten kawałek, jest super nawijka, super teledysk, super beat i tak dalej, ale jakoś mój mózg to odbiera tak, jakby już słyszał gdzieś.
It's Marcelli in this bitch ho.
Yy.
Łapy, niepotrzebne karabiny rodziny. Moi wrogowie to największe fanki. Na trakach krzyczą głośno moi.
Jakby gdzieś już słyszał coś takiego. Jest sobie beat, który ma takie fajne wejście, moi wrogowie to funky i leci sobie raper na bicie, nie? I w momencie, kiedy tego słuchałem, to nie wiedziałem, jak się wypowiedzieć, bo z jednej strony jest to zajebiste, dopracowane, idealne, ale z drugiej strony mi by się tego nie chciało po prostu słuchać, bo nie, osobiście nie czuję potrzeby, żeby coś takiego odpalać, nie? To jest już kwestia indywidualna, dlaczego kto słucha muzyki. Ale w momencie, kiedy ja sobie odpalam nutę, to na przykład y, wolę taką, która mi da jakiś konkretniejszy przekaz albo konkretne emocje, a nie po prostu jak ty w sobie płynie po bicie. Ale multi, im bardziej ten kawałek się rozkręca, już drugi raz zauważyłem, tym więcej umiejętności pokazuje i tym bardziej tak powoli przejmuje tego słuchacza, jak taka ogromna chmura burzy, która po prostu idzie nad miastem i na początku ci się wydaje, że to jest a, zwykła burza, taka jak każda, a potem nagle tak wpi się na całe miasto i wszędzie jest ciemno i są pioruny. To to jest właśnie kawałek Multiego, o tak! Mówcie na mnie poeta. Tylko przez moment miałem takie: kurde, ja jako słuchacz nie chciałbym tego słuchać, dlatego że to jest po prostu fajne jak wiele innych rzeczy. Ale potem jak już wleciał z takim naprawdę oryginalną zmianą parę razy bitu, klimatu, jakimiś mocniejszymi, bardziej emocjonalnymi wersami w zwrotkach, to wtedy już miałem takie, nie, dobra, to jest kompletne, to jest zajebiste. Pierdol, pierdol i leci dał w łapę. O, nawet mnie na teledysk nie zaprosił, więc yy, to jest opinia niezależna. Nie wiem, kur... Ja nie wiem, czy ja powinienem oceniać muzykę, bo ja się tyle muzyki nasłuchałem w życiu, że skończyłem jak Wardęga. Skończyłem jak Wardęga i słucham, yy, wiecie, rzeczy na zasadzie, nie wiem. Mm. Ja po prostu jak odpalam muzykę, to sobie odpalam to. I to mi leci przez trzy godziny, nie? <laughs> Miałem coś takiego, że robiłem muzykę na pewnym etapie w życiu i zacząłem ogarniać, że aha, ten efekt uzyskujesz tą wtyczką, aha, ten efekt uzyskujesz tą. Zaznajomiłem się z tym, odebrało mi to takie poczucie sztuki w tej muzyce. Bardziej to się stała dla mnie taka technika i mam takie, kurwa, wszystko można zrobić i odechciało mi się słuchać rapu, odechciało mi się słuchać trapu, z sentymentu do niektórych arty- artystów też, między innymi do Multiego, czasem sobie ich muzykę odpalę, jak mam akurat na to nastrój, ale ciężko mi już oceniać muzykę pod względem takim artystycznym, bo mi się strasznie łeb do tego przyzwyczaił.